Witam serdecznie, z tej strony Kawiurka, więc dzisiaj ciąg dalszy tematu koronawirus i ze mną jest moja mama Sita. Cześć mamo.
Cześć wszystkim.
Więc jak widzicie, pokazuję Wam ulicę w pewnej części miasta, gdzie mieszkam. Powiem tak, jest strasznie mało ludzi, zauważyłaś to, mamo?
No właśnie tak patrzę teraz, że no nie jest za wiele. Jak codziennie chodzimy tu po ulicach, to naprawdę są no, no tłumy nawet można powiedzieć czasami.
A teraz jakoś niesamowicie mało ludzi, co jest bardzo dobre, ponieważ Borys prosił, żeby nie wychodzić, jak... B- tak, bez sensu.
Jak nie masz takiej potrzeby, tak? <clears throat> Tak. O Jezus Maria.
<laughs> A, chyba mamy duchy w domu. Zawsze jak nagrywam, to jakieś duchy są. Chodzi o to, że ja zawsze staram się być poważna, ale jak, jak z mamą nagrywam, to koniec. <laughs> Mamo, poważny temat, nie śmiejemy się.
Dobra, cicho. Bardzo pusto jest, naprawdę, to jest takie dziwne, bo zazwyczaj naprawdę jest wiele osób. A która to była w ogóle godzina?
To było około szesnastej godziny i ci, którzy mieszkają w Anglii, w tych większych miastach, mówię o Londynie, Birmingham, Manchester, na pewno są przyzwyczajeni do tłoków, do pełnych ulic, a tu po prostu jeździ parę samochodów, no i nic takiego się nie dzieje.
No, no to...
A, jedna rzecz, <clears throat> przepraszam, jedna rzecz, którą chciałam wam powiedzieć, że miały być pozamykane różnego rodzaju puby, kluby, dyskoteki, restauracje. A jak szłam, to w dalszej części ewidentnie widać, że y, są pootwierane. Nie wszystkie, ale jakaś część. Co ty myślisz, mamo? Powinni mieć otwarte te puby i kluby, czy tak jak zakazali?
No nie, no skoro guwernment kazał zamknąć odgórnie, to miały być pozamykane wszystkie puby, restauracje i tak dalej, no to one muszą być pozamykane. Jeżeli wkroczy tutaj policja, czy na przykład wojsko, nieważne, i będą mieli nakaz sprawdzania tych pubów i, i czy są otwarte i tak dalej, to ja uważam, że na pewno dostaną jakieś mandaty, kary, bo, bo to jest, to nie to, że sobie ktoś tak powiedział, tylko to za, zażądało państwo, tak?
Kary pieniężne.
Taki, tak yy, odgórnie zostało yy, taki nakaz, więc
No dziwna sprawa, powiem tak, że ludzie tu w Anglii, ale z tego co wiem i w Polsce jest podobnie, chodzą sobie po ulicach y, cały czas, nie stosują się w ogóle do niczego, po pubach, po klubach, no kto idzie gdzieś się pobawić czy coś.
no nie stosują się. Mhm. No albo na przykład jest ładna pogoda i już widać przepełnione parki z dziećmi na rowerach, gryle sobie robią, dzieciaki latają. No nie, no po prostu wakacje.
Tak, i ja rozumiem, że ktoś chce iść na spacer, bo siedzi cały czas w domu i czuje się y, no nie za dobrze, chce, ch- tak, przytłoczony, chce na chwilę wyjść, chce się przewietrzyć gdzieś na nieruchliwej ulicy, okej, to nie ma problemu, na tak, na, na pięć, na pięć dziesięć minut czy coś, a
Przytłoczony, tak, no. Nawet do parku jak najbardziej, ale nie grupami. Ale nie, tu chodzi o to, że oni chodzą grupami, wiesz, spotykają, widać, ewidentnie widać, że ludzie przychodzą spotykać się, czyli już się poumawiali wcześniej i przychodzą spotykać się i to i są grupy, grupy dziesięć osób, pięć, siedem, piętnaście, to nie jest normalne.
oni tak, oni się... Zwłaszcza, zwłaszcza grille, nie?
No grille, dzieci samo o sobie biegają, tutaj kocyki, no ludzie, no to nie tędy droga, bo nie po to rząd zarządził tak, takie zarządzenie, tak, wydał, żeby teraz ludzie sobie nie do pracy nie chodzili, a w zamian za to y, wakacje mieli, tak?
Jak sobie zarządził to.
Przecież mamy pandemię.
Tak.
Powinniśmy ograniczyć te wyjścia z domu jak najmniej, ile tylko potrzeba do sklepu, do przychodni, nie wiem, do apteki, cokolwiek załatwić takiego ważnego i to wszystko.
Wydaje mi się, że ci młodsi ludzie po prostu nie, nie patrzą na tych starszych, patrzą tylko na swoje czubki nosa i nie obchodzi ich, że zarażą tą starszą osobę i ona może nie przeżyć.
No bo on nie rozumie tego, że jak on pójdzie na zewnątrz, tak, do tej grupy ludzi, niechcąco się zarazi, ale on o tym nie będzie wiedział. Przyniesie do domu tego wirusa i, i, i po prostu go poda dalej, tak, poda go rodzicom czy dziadkom.
Do swoich rodziców czy dziadków.
I teraz tak, on nie ma objawów, on myśli, że jemu się nic nie stało, jest zdrowy, ale dziadkowie dostaną objawy i nawet mogą ciężko zachorować, czy rodzice. No i taki, o, taka osoba z tego nie zdaje sobie sprawy, tak?
Tak, a nie daj Boże stanie się sytuacja jak we Włoszech i po prostu zabraknie tych miejsc w szpitalach dla starszych osób i nie daj Boże ta babcia, która się zaraziła od tego wnuka, po prostu nie będzie dla niej łóżka i jej nie odratują.
Ani respiratorów, ani w ogóle.
I, I kogo to będzie tak naprawdę wina?
No właśnie.
No nie można niby nikogo winić, ale też głupota ludzka nie zna granic i dzięki niektórym ludziom dzieje się, co się dzieje, a przecież każdy chce żyć najdłużej, nawet jak to by miał być ekstra rok, dwa, trzy czy cztery, każdy chce jak najdłużej żyć.
Ładnie.
No i to jest trochę takie denerwujące w sumie ze śmiania weszłyśmy na taki poważny temat.
O. Nie, bo to gdyby na przykład to była taka choroba, gdzie widać ewidentnie tego, że tak powiem, wirusa. Dostałaś go i go widzisz. O, mam wirusa. Dobra, mam. Czyli już wiem, że muszę być ostrożna i go komuś nie dać. A ty go nie widzisz, bo niekoniecznie musisz mieć objawy, żadnych symptomów i po prostu ty nie wiesz.
I symptomy mogą być po dwóch tygodniach, więc
<clears throat> Później, ale nawet mogą być tak delikatne, że nawet nie będziesz wiedziała, że miałaś tą chorobę, bo jesteś na tyle odpornym człowiekiem, jesteś młody i tak dalej.
tak, zależy też od organizmu.
Tak, dasz go osobie starszej, swojej mamie, babci i nawet nie będziesz wiedział, że to ty go podałeś. Ale to tak właśnie jest, dlatego przykre to jest, nie?
No jest, jest i trzeba bardzo uważać. Starsi ludzie moim zdaniem też powinni uważać, chociaż wydaje mi się, że teraz już chyba y, znają powagę sytuacji, bo wcześniej jeszcze tak sobie wychodzili, mówili, a nie, wszystko będzie dobrze, a teraz już wydaje mi się, że jest troszeczkę, trochę bardziej ostrożni są.
Ostrożni też, no. I ty... Ale mi się wydaje, że to wszyscy teraz, wiesz, bo z dnia na dzień słyszymy, tak, ile ludzi choruje, ile ludzi umiera, że jakby wzrasta ta liczba i w samo, tak samo w U K, i w Polsce, i w Italii, wszędzie.
Mhm.
Więc jakby już sobie wszyscy zdają z tego sprawę, że to nie przelewki i po prostu, że to jest poważna sprawa.
Tak, i trzeba uważać. No i co? I właśnie zobaczyłyśmy, że film nam się skończył, więc chyba będziemy już kończyły.
A my dalej gadamy. A mówiłam?
A mówiłaś, no jakoś myślałam, że dłuższy jest ten film.
Jest temat morze, więc
Tak, dajcie nam znać, czy wam się podobało taki styl vlogowania, czy w sumie robienia filmów, bardziej jak podcast. No i co?
takie luźne rozmowy w sumie były nasze, takie przemyślenia i takie
Tak, tak, luźne rozmowy, nic nie mamy zapisanego kompletnie, bo, <laughs> bo żywioł.
taki żywioł, no leciałyśmy sobie na żywioł i film w tle, to o to chodziło, żeby pokazać ten film w tle, a my sobie po prostu dyskutujemy na ten gorący temat teraz.
Tak. Tak, hot topic.
No.
No to piszcie w komentarzach, jeśli się z nami nie zgadzacie lub zgadzacie, jakie jest wasze zdanie na ten temat, bo bardzo bym chciała je poznać. Postaram się na wszystkie komentarze odpisywać, bo jest ich chmara. No dobra, kochani, to będziemy kończyć i do następnego vloga. Trzymajcie się i zostańcie bezpieczni.
Zostańcie bezpieczni.
Pa!
Pa!